Co by się stało, gdybyś wymknęła się spod kontroli i była poza definicją, poza ograniczeniem, poza formą, strukturą, nadawaniem znaczenia, z kreowaniem wspaniałego, niewiarygodnego, bogatego życia? Byłabyś bulwersująca. Miałabyś dużo zabawy, życie polegałoby na doświadczaniu radości, chodziłoby o świętowanie i celebrację życia, a nie ciągłe umniejszanie sobie. Czy jesteś gotowa być inną niż zdecydowana większość ludzi na planecie Ziemia? Czy mogłabyś żądać i posiąść zdolność świętowania swojego życia i uczynienia z niego radosnego doświadczenia każdego dnia, zaczynając od dziś? I czy mogłabyś żądać, posiąść zdolność do bycia poza kontrolą? <gasps> Jeśli czujesz tak, zaobserwuj mój profil, zaplanuj nasze spotkanie. Życia się nie żyje, życie się przeżywa. Zrób ten pierwszy krok ku sobie.